Czołem, żołnierzyki moi kochane, witam wszystkich serdecznie z tej strony, kłania się nisko kapitan Rutain. Dawno żeśmy się nie słyszeli, nie widzieli, znaczy widzieliśmy się wczoraj, ale e, moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o przyszłości Hell Let Loose, update trzynaście, troszeczkę o update czternaście, trochę o tym, co się będzie działo w, w, do końca tego roku i jeszcze przyszłym roku. E, czekają nas zmiany, czy to dobre zmiany, czy to złe zmiany, nowe mapy, nowy sprzęt, może nowy silnik, może w ogóle całkowicie nowa gra, moi drodzy, dlatego że y, tutaj oryginalny twórca gry Black Matter y, już nie będzie wspierał Hell Let Loose, y, więc to, co Black Matter miało zaplanowane dla tej gry, odchodzi do lamusa. Teraz Team siedemnaście przejmuje pałeczkę, ale o tym za chwilę, moi drodzy, więc troszeczkę ciekawych informacji. Tak jak mówię, poczytałem, popatrzyłem, dwa tygodnie nie było i lecimy, lecimy z tym koksikiem. Dobra, zapraszam na odcinek Hell Let Loose, moi drodzy, update trzynaście, psz, może update czternaście. Zacznijmy może od sprawdzonych i pewnych na dziewięćdziesiąt dziewięć procent informacji. Dlaczego na dziewięćdziesiąt dziewięć procent? No proste, to nigdy nie jest nic pewnego, jeżeli chodzi o Hell Let Loose i Team siedemnaście. E, moi drodzy, pewne, pewne jest to, że zobaczymy niedługo, niedługo, soon, skądś to znamy, zobaczymy update trzynaście, razem z nim zobaczymy najnowszą mapę Charkow. No oczywiście bardzo, bardzo, bardzo fajnie, super, cieszymy się na pewno wszyscy bardzo, dlatego że nowe mapy, no tak jak powiedziałem, coś fajnego, szczególnie zima. Do tego przyjdą jeszcze dodatkowe, nowe, nowe uniformy, co też jest na pewno bardzo, bardzo fajne. Jednak co do tych uniformów, to zaraz sobie podyskutujemy, dlatego że tam jest parę rzeczy, które mi się tak naprawdę nie podobają, szczególnie jeżeli chodzi o amerykański, amerykański mundur. Moi drodzy, powiedzmy sobie tak, zimowe mundury jak najbardziej w grze muszą się pojawić. Zacznijmy też od tego, że Hell Let Loose nigdy nie było do końca stuprocentowo accurate, czyli stuprocentowo dokładne z realizmem. No S T G no w roku takim czy takim nie występowało, nie występowało tu, no powiedzmy sobie tak, no ym, do takiego stuprocentowego realizmu Hell Let Loose daleko, ale, ale wszyscy, no powiedzmy sobie, lubimy, kochamy pograć sobie w tą grę. Jest to, jest to taki crossoverek, taka hybryda pomiędzy taktycznym shooterem a arkadowym, skłaniająca się bardziej ku arkadowemu yy, shooterowi. No i, i fajnie, fajnie jest czasem postrzelać, fajnie jest czasem sobie pograć, szczególnie gdy, no powiedzmy sobie, mamy dobrą drużynę koło siebie, mamy paru dobrych kumpli, z którymi razem możemy pograć, no ale przejdźmy do tych nowych map. Charkow, moi drodzy, Charkow, tutaj widzicie bardzo fajnie zapowiadający się kościółek, mapa, która będzie łączyła troszeczkę pól, trochę zabudowy, taki crossover mi się wydaje, trochę wzięli tekstur z jednej mapy, z drugiej mapy, wrzucili trochę śniegu na to i, e, i mamy, i mamy nową mapkę. Bardzo fajnie, nowe mapki są mile widziane. Ktoś tam coś mówił o miotaczach ognia, ale ja powiem tak, nie wiem, na jakiej zasadzie miałyby działać, jakby to miało wyglądać, ale no, to się wszystko okaże, jeżeli chodzi o te miotacze ogni, prawda? Tutaj mamy mundur amerykański. Moi drodzy, mundur amerykański. Hmm. Hmm. Kto odrobinę historią się interesuje, wie, że takowego munduru nie było. Po prostu nie było. To jest totalna fikcja. Myślę, że w takiej grze jak Hell Let Loose na fikcję nie za bardzo, nie za bardzo jest miejsce. Dlatego no, tutaj na Reddicie aż huczy od tego, skąd Hell w ogóle twórcy wzięli taki model munduru. W ogóle cuda, niewidy, cudawianki. Kto tam oglądał jakiekolwiek filmy dokumentalne, no takiego mundurowania wojsko amerykańskie nie posiadało, szczególnie w, no, jeżeli chodzi o model zimowy, więc to do poprawki jak najbardziej. Oczywiście mamy tutaj model niemiecki, całkiem, całkiem przyzwoity, no i oczywiście rosyjski. No tutaj też nie ma do czego w miarę się tam przyczepić. Tak jak mówię, ja bym na to przymknął oko z tego względu, że no Hell Let Loose, tak jak już wspomniałem, do stuprocentowo dokładnych historycznie nie należało, prawda? Więc no, nie będę tutaj panem czepialskim, żeby się za mocno nie czepiać. Moi drodzy, jeżeli chodzi natomiast o, o to, w którym kierunku idzie Hell Let Loose, jak to wygląda, to mam, mam parę zastrzeżeń. Przede wszystkim, jak wiecie, jakiś czas temu, bodajże to w tamtym roku, Team siedemnaście wykupiło grę od oryginalnych twórców Black Matter. Black Matter przez półtorej roku jeszcze miało wpły- wspierać projekt i przyszłe update'y, jednak w lipcu tego roku Black Matter kończy współpracę z Team siedemnaście, moi drodzy, więc tutaj musicie wziąć to pod uwagę. Co nam się kroi? Co nam się kroi? Przede wszystkim gra nie jest jeszcze wyrównana. Content konsolowy, content P C nie jest jeszcze wyrównany. To jest, to jest duży, duży minus. Widać też troszeczkę ze strony Team siedemnaście lenistwo, jeżeli chodzi o tworzenie gry i jej optymalizację. Gra chodzi na w silniku Unreal cztery, jednak jest to starsza wersja silnika, z tego względu, że nawet Postscriptum w tej chwili używa nowszej wersji silnika niż Hell Let Loose, dlatego że nawet w Postscriptum mamy wsparcie dla D L S S, no, gdzie w Hell Let Loose za tym, o tym możemy zapomnieć. Też jeżeli chodzi o to, jak gra się zachowuje na różnych mapach, to też wygląda, powiedzmy sobie, raz lepiej, raz gorzej. No już o pracy serwerów nie wspomnę, bo to też woła czasem o pomstę, o pomstę do nieba. No ale moi drodzy, co nam się szykuje? Była mowa o Brytyjczykach. Brytyjczycy Mają wejść jeszcze, powiedzmy sobie, w pierwszej, w pierwszej części przyszłego roku. I tutaj co bardziej optymistyczni twierdzą, że jeszcze Japończycy mają wejść do gry. Ja nie sądzę, żebyśmy zobaczyli Japończyków w Hell Let Loose. Jeżeli zobaczymy, powiedzmy sobie, bitwy na Pacyfiku, to będzie to w nowej odsłonie gry. Tak, moi drodzy, w sequelu Hell Let Loose, czy będzie się to nazywało Hell Let Loose dwa, czy jakoś inaczej, no to zobaczymy. Ja tylko mam nadzieję, że ten sequel, moi drodzy, on nastąpi. On nastąpi, dlatego że Team siedemnaście będzie chciało, będzie chciało po prostu postawić pieczątkę na tej grze i powiedzieć: dobrze, to już my zrobiliśmy całkowicie, jest to nasza gra, nasz franchise. I myślę, myślę, że jest to dobre. Nie ma co wpychać na stary silnik nowego kontentu zbyt wiele, szczególnie że idzie im to dość mozolnie. Jeżeli chodzi o optymalizację, nie robią praktycznie rzecz biorąc nic w tym aspekcie, bo nie są w stanie po prostu zrobić na tej wersji silnika. Jeżeli by chcieli zoptymalizować lepiej grę, musieliby ją przerzucić na jeszcze nowszą, na najnowszą wersję silnika Unreal cztery, a to wymaga zbyt wielkiego nakładu pracy, zbyt wielu pieniędzy. I wiemy ze sprawdzonych informacji, że do pracy nad nowymi update'ami, nad nową wersją gry, studio Team siedemnaście zatrudniło już nowe, nowych współpracowników, nową ekipę. Więcej detali wam powiem, jak tylko się czegoś, jak czegoś się dowiem. Na razie jest to potwierdzona informacja, że już jest nowa ekipa w pełni, w pełni, powiedzmy sobie, skompletowana do pracy nad nowym tytułem, nad przyszłymi update'ami również do, do tej gry. E, także tak, Brytyjczycy będą, na pewno zobaczymy jeepy w najnowszym patchu. To będzie ciekawe, będzie można poorganizować jakieś eventy, wyścigi ciężarówek, jeepów i tak dalej, i tak dalej. A fajnie, fajnie, tak jak mówię, tylko, tylko yy, ja bym chciał, żeby na przykład gra ewaluowała w ten sposób, że dostaniemy to, co mamy dostać, niech oni to po prostu wyrównają ten content razem z konsolowym i później już może skupią się na pracy nad Hell Let Loose dwa, no sequelem, czyli następną częścią Hell Let Loose na nowym silniku. Ja bym chciał tutaj widzieć Unreal Engine pięć, czyli piąteczkę, moi drodzy, bo nie oszukujmy się, kto z was widział, to wie, jak wygląda piątka, jak wygląda w sumie czwórka w porównaniu do piątki, ma się nijak, piąteczka naprawdę pięknie, pięknie wygląda. Jak się będzie grało w taką grę jak Hell Let Loose? No trudno powiedzieć. Ale moi drodzy, no myślę, że myślę, że zobaczymy jeszcze w przyszłym roku. Tutaj pamiętajcie to, co w tej chwili powiem, jeszcze w przyszłym roku Po wakacjach, myślę, zobaczymy pierwsze zapowiedzi sequela Hell Let Loose. Tak mi się wydaje. Ma być ogłoszona nowa roadmapa. Moi drodzy, nie sugerujcie się starą roadmapą do gry Hell Let Loose. Ona nie ma nic wspólnego z rzeczywistością i z realizmem. To ta mapa, ta roadmapa była zrobiona dawno, dawno temu i, i tak naprawdę niczemu nie służy, nic nam w tej chwili nie pokazuje, coś, co jest w ogóle zgodne, zgodne z, z tym, co się dzieje w tej chwili. O, o, game, o gameplayu, no co, co, no nie będę wam mówił, wszyscy gracie, wszyscy, wszyscy gracie, każdy jednemu się gra podoba, drugiemu troszeczkę mniej. Ja dawno nie grałem, z tego względu, że w ogóle dawno nie grałem. Także, także zobaczę sobie może, może w tym tygodniu jeszcze, jak to, co tam się dzieje w Hell Let Loose, jak to wszystko wygląda, ale fajnie by było, gdyby na przykład w tym sequelu Hell Let Loose um, zrobili te mapy z pierwszej części, z oryginalnego Hell Let Loose na najnowszym silniku Unreal pięć. Pomyślcie sobie, jakby to wtedy wyglądało. Przecież to kopara by opadła, nie? Jakie możliwości daje nowy silnik Unreal Engine pięć, to w tej chwili możecie sobie zerknąć na, na ekranie. No, moi drodzy, niesamowite, to jest coś niesamowitego, jak wygląda Unreal Engine pięć. Także ja powiem tak, ja optymistycznie patrzę w przyszłość, jeżeli chodzi o projekt Hell Let Loose. Team siedemnaście wydało tonę szmalcu, tonę szmalcu na tą grę i na franchise, by mieć prawa autorskie do gry Hell Let Loose, więc nie sądzę, żeby zakopali ten projekt, nie sądzę, by go chcieli zmarnować, jakby nie patrzeć, robią to dla pieniędzy. Nie wydali trzydziestu siedmiu chyba milionów funtów, ponad trzydziestu siedmiu milionów funtów e, po to, żeby to po prostu zakopać i pogrzebać. Chcą na pewno robić dalej kasę. Hell Let Loose ma szansę zostać takim, kurczę, powiedzmy sobie drugim Battlefieldem, oby tylko nie szedł w tym kierunku, w którym Battlefield idzie, ale no, jest szansa na to, że gra i tytuł będzie się dalej rozwijał, a co zobaczymy w kolejnej części? Na pewno Pacyfik, może, może Wietnam, jest, może, może jakąś operację pustynną burzę, może wojnę w Iraku. Któż to wie, no sky is the limit. Najnowszy silnik Unreal Engine pięć daje tonę możliwości. Któż to wie, moi drodzy, któż to wie. A no co, ode mnie to będzie wszystko. Chciałbym tutaj poinformować całą polską społeczność o tym, że pierwszy serwer do gry Postscriptum już jest aktywny. Nazywa się S D W Polish Postscriptum Server, więc wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, więc informacji u mnie na Discordzie. Także, no co, moi drodzy, widzimy się na polu walki. Do usłyszenia, do zobaczenia. No i oczywiście bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, wszystkim wspierającym kanał. E, moi drodzy, bez was wykupienie serwera nie miałoby miejsca do postscriptum. Bez was kanał by się nie mógł rozwijać, bo pomagacie mi w opłaceniu, powiedzmy sobie, takiego czy innego oprogramowania do edycji, nagrywania i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę z głębi serca bardzo, bardzo wam dziękuję. No dobra, do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Cześć.